Chciałbym dzisiaj powiedzieć o zmianie, która wynika z wierności. W Ewangelii słyszymy o narodzinach Jana Chrzciciela, a dokładnie też o obrzezaniu, o nadaniu imienia dziecku Zachariasza i Elżbiety. Jest tam dialog. Niesamowite jest to, że Elżbieta i Zachariasz, pomimo tej narracji, którą słyszą od znajomych krewnych, że dziecko powinno mieć imię ojca, są wierni temu, co Bóg mówi, o co ich Bóg też prosi przez Archanioła Gabriela i mówią, Jan mu będzie na imię. Zachariasz daje znak, ponieważ jest jeszcze niemową, pisze na tabliczce, Jan będzie mu na imię. Efekt jest niesamowity. Zachariaszowi otwierają się usta i może wielbić Boga, a ludzie, krewni obserwujący to całe wydarzenie mówią, kimże będzie to dziecię? Niesłychane rzeczy jest nam, możemy tutaj zobaczyć. Zachariasz i Elżbieta z małżeństwa, które było niepłodne, stają się uprzywilejowanym małżeństwem, rodzicami proroka. Elżbieta, która miała na sobie piętno takiego przekleństwa, ponieważ była niepłodną w sędziwym wieku, staje się matką, która jest otoczona pewnie życzliwością wielu osób. Dalej Zachariasz doświadcza cudu, rozwiązania języka, a całe to towarzystwo, które obserwuje to wydarzenie, z takiego szablonowego myślenia wychodzi i mówi, no niesłychane jest to, co widzimy. Jakby chcieli powiedzieć, czekamy na więcej. Może w twoim życiu jest taka sytuacja, że czekasz na jakąś zmianę, czekasz na przemianę w sobie, chcesz się wziąć za siebie może od przyszłego roku, może masz jakieś już wizje postanowień, noworocznych, które chcesz podjąć. A może też liczysz na zmianę sytuacji w twojej rodzinie. Kolejny raz zasiądziesz do stołu wigilijnego, gdzie wiesz, że z kimś nie jesteś do końca pojednany albo jest napięta sytuacja. I z jednej strony dążysz do pojednania, z drugiej strony prosisz Boga, Panie, przemień to, zajmij się tym, Jezu. Chcę Ci powiedzieć dzisiaj, że ta Ewangelia niesie dla Ciebie, dla mnie, dla nas wszystkich nadzieję, że jeżeli jesteś wierny Bożej prośbie wobec Ciebie, czyli tym Bożym natchnieniom, które Bóg wkłada w Twoje serce, to prawdopodobnie doświadczysz tej przemiany bardzo szybko. I pamiętaj o tym, że Bóg często lubuje się w takich niestandardowych rozwiązaniach. Owszem, my mamy coś takiego, że planujemy przyszłość, ale często w tej planowaniu przyszłości, czy też malowaniu sobie jakiejś wizji na przyszły rok, wzbudzamy w sobie taki lęk, że co to będzie, co to będzie. A Bóg dobrze wie, co chce od ciebie i co prawdopodobnie będzie się wydarzało w twoim życiu, ale chce, żebyś to odkrył. Więc przemiana, zmiana sytuacji może dokonać się przez to odkrycie Bożej wizji i bycie też wiernym wobec tej wizji. Nie wiem, jaka jest Boża obietnica względem ciebie, jaka jest wizja Boża względem ciebie. Nie wiem, na ile jesteś silny, by być wiernym. Ale myślę, że to, co możemy zrobić, co ty, co ja możemy zrobić dzisiaj, to jest takie chwilowe, chociaż przez chwilę w tych przygotowaniach świątecznych zastanowienie się, 5-10 minut. Usiądź i powiedz: Panie, czego Ty chcesz ode mnie? Jaka jest Twoja wizja na moje życie? Pozwól mi być wiernym. Albo powiedz jeszcze inaczej. Panie, Duchu Święty, ja chcę. Chcę być wiernym i chcę Cię słyszeć. Jesteś na dobrej drodze, idziesz w dobrym kierunku, jeżeli tak zrobisz. Bo nic nie ma gorszego, jeżeli będziemy nakładać sobie jakieś nasze wizje na siebie, a nie daj Boże, będziemy jeszcze słuchać tego i kierować się tylko tym, co mówią inni. Gdyby Zachariasz i Elżbieta skierowali się tym, co mówią inni, no to pewnie Jan nie miałby imienia Jan, Zachariasz, nie wiem, może by pozostał niemową. No i by było po prostu, nie byłoby kolorowo. Dzisiaj prośmy Ducha Świętego, abyśmy po prostu chcieli. Abyśmy chcieli przemiany i abyśmy chcieli mieć w sobie tę postawę wierności. A Bóg wszystko inne po prostu nam pozałatwia. Wtedy ta modlitwa Jezu, Ty się tym zajmij, będzie modlitwą taką błogosławioną. Bo nie możemy wszystkiego spychać też na Pana Boga tylko i wyłącznie, ale też wykażmy się przed Panem Bogiem chęcią. Chęcią słuchania Go, chęcią bycia wiernymi i odkrywania też przede wszystkim wizji Jego na nasze życie. A więc zmiana polega też na naszym zaangażowaniu i pokazaniu, że chcemy. Chcemy odkryć wizję Boga i chcemy być wiernymi.
Jeżeli masz dzisiaj takie pragnienie, by Bóg zmienił coś w twoim życiu, a nie jest to jakąś tajemnicą i chcesz się z nami tym podzielić, to napisz to w komentarzu. Może takim odpowiedzią na dzisiejszą Ewangelię będzie nasza modlitwa wzajemnie za siebie i w tych intencjach, które wypiszecie, o przemianę tego i tego. Aktem strzelistym dzisiaj niech będzie Duchu Święty, chcę być wierny. Chcę być wierny. Duchu Święty, przyjdź. Proszę Cię, abyś z całą mocą teraz zstąpił na tych wszystkich, którzy oglądają to dzielenie i chcą przemiany. Chcą być wiernymi i chcą odkryć wizję Twoją na swoje życie. Przede wszystkim nie pozwól nam, Duchu Święty, abyśmy ulegli narracji tego, co mówi świat, co mówią inni, ale abyśmy współpracowali z Tobą przez decyzję, decyzję wejścia w wierność, decyzję wejścia w przemianę, którą Ty dokonujesz w nas. Przyjdź, Duchu Święty, i daj nam taką odwagę, abyśmy powiedzieli Tobie: chcę. Chcę być wiernym. Amen. To tyle, gdy chodzi o dzisiejszą Ewangelię, jakże piękną. Zapraszam, abyśmy zajrzeli w nią jeszcze dzisiaj. Chciałbym Wam złożyć życzenia już dzisiaj. Taką miałem myśl przed filmikiem. Dlaczego? Dlatego, że jutro pewnie będziemy rozsyłać sobie życzenia, będziemy też słuchali różnych innych życzeń. Ja chciałem po prostu, żeby dotarło do Was dzisiaj to przesłanie i życzę Wam nie tylko, możemy sobie życzyć i zdrówka, i szczęścia, ale to zdrówko i szczęście wynika z tego, że mamy w sobie taką mentalność. Jaką? Nie ma dnia bez Słowa Bożego, bez chociaż fragmentu Słowa Bożego i nie ma dnia bez łaski uświęcającej. Życzę Wam właśnie tego, bo to jest moim zdaniem dwie najcenniejsze rzeczy. Wtedy możesz budować swoją relację z Bogiem jak najpełniej, jak najpiękniej. Więc będę prosił Dzieciątko Jezus, kiedy będę może posługiwał, kiedy będę śpiewał kolędy, kiedy będę grał, też będę prosił za Was właśnie o to, abyśmy mieli w sobie takie założenie. Chcę trwać w łasce i chcę słuchać Bożego Słowa, chociaż codziennie jeden fragment i chcę pielęgnować sobie łaskę uświęcającą. O to proszę i tego Wam życzę. Trzymajmy się Jezusa. Błogosławionych już teraz życzę Wam świąt i wejścia w ten wigilijny czas. I nie zapomnijmy dzisiaj jeszcze zajrzeć w Ewangelię i jeszcze przemyśleć to, o czym mówiłem. Z Panem Bogiem, trzymajmy się Jezusa.